W słubickim Seniorze Plus kolejne zajęcia. Tym razem jest to spotkanie z nowoczesną technologią, której efekt końcowy daje seniorom szerokie pole do kreatywności.
Dzisiaj mamy kolejne warsztaty artystyczne, znowu coś innego. Zaprosiliśmy pana Sławomira Wróbla, który produkuje, ma drukarkę trzy D i na tej drukarce trzy D drukuje różne rzeczy. Dla nas wydrukował doniczki i seniorzy dzisiaj te doniczki będą malowali, będą one ozdabiały nasze parapety w domu seniora.
Zajęcia będą polegać na tym, na pokolorowaniu, pomalowaniu wydrukowanych na drukarce trzy D doniczek. Można drukować z pelaczy, to jest takie stworzywo stworzone z... Można malować za pomocą farb akrylowych, są przygotowane jakby szablony, które można odbić na tych doniczkach lub mazakami. Przede wszystkim są to zajęcia, które skupiają się jakby na manualności rąk, też na kreatywności. Można, roz-, można jakby stworzyć swoją taką indywidualną doniczkę.
Malowanie tych doniczek to jest na pewno bardzo odprężająca czynność, natomiast my na każdym kroku podkreślamy, że to jest forma arteterapii. Chodzi tutaj o trening koncentracji, trening umysłu, trening motoryki małej, czyli dłoni, żeby jak najdłużej te dłonie były sprawne. Także no, staramy się, żeby wszystkie nasze zajęcia pod przykrywką takich miłych, relaksujących czynności miały ten terapeutyczny wymiar.
Tyle na dziś z Seniora Plus. Jednak nie żegnamy się na długo, bo znając pomysłowość i aktywność personelu, pewne jest, że niebawem tu wrócimy.